Cześć, jestem Geodetix. Nagrałem pięć tysięcy filmów na YouTube, zajmuję się tworzeniem gameplayów. I jak widzicie, jesteśmy w cudownej grze zwanej G T A cztery. Kurde, naprawdę? Jeden strzał i już jest policja. Już mi do domu weszli nawet. No nieźle. To nieźle sobie zacząłem. Da się wczytać grę? Znaczy, to chyba pytanie dosyć ironiczne. Kurde, żebym ja tylko nie stracił tego wszystkiego, żeby się coś nie popierdzieliło. Pierwszy raz czytuję grę, bo za każdym razem, kiedy wchodzę do tej gry, to nie ma takich problemów. Zmieniłem lokalizację kamerki. Uznałem, że ona jest za bardzo na widoku, chociaż z drugiej <laughs> strony teraz komunikaty będą ucinane. Nie da się wręcz uzyskać złotego środka, jeśli chodzi o wiele tytułów, naprawdę. Praktycznie jest to niewykonywalne.
Don't annoy me.
Dobra, bierzmy samochód i pojedziemy sobie... I pojedziemy sobie, ludzie, do U L Papera. Mam samochód. Może po prostu tam przejedziemy. O, Bruce.
You and me should go for a ride in my chopper, bro. Big pimpin', baby.
Polatali śmigłowcem? Serio?
Not right now, man. Maybe we'll go for a chopper ride some other time.
Śmigłowcem.
Sure thing, Niko. Hit me up soon, though.
Okej. No to my nie byliśmy przyjaciółmi od początku? On nas chyba lubił od początku. E, mogę wam powiedzieć pewną taką ciekawostkę. Ta wyspa... Nie, ta wyspa to w rzeczywistości wiecie, że do niej dostęp jest z Bronxu. Yy, nie z Bronxu, tylko z Brooklynu. Tutaj nie ma mostu. Tu jest ten most, ale on nie łączy się z dołem. A właśnie z tej strony nie ma, tylko z tamtej jest. Mówię o realnym Nowym Jorku. I to się stało dosyć atrakcyjnym kąskiem teraz. Tam jest bardzo dużo zielonych miejsc. Popatrzcie, zatrzymali ziomeczka.
Niko, man, look, I ain't a pimp or nothing.
Dużo miejsc i aktualnie dużo osób tam się
What are you talking about, man?
I'm saying,
zamieszkuje.
take my sister, Katie, out for a drink or something.
I tam rzeczywiście był szpital psychiatryczny, w którym odbieraliśmy tą kokę dla Elizabeth.
She don't get out much, and she sure as hell don't go on dates. Starting to worry. She likes you, just as friends. I'm gonna send you a number.
I'll give her a call, man, but, uh, I don't think she'll want to see me.
Trust me, she will. Call her, man.
Wow. Dobra, mamy numer do Kate.
To chyba fabularnie muszę po prostu do niej zadzwonić.
Kate, uh, it is Niko. Uh, we met with your brother, Packie. Uh, he gave me your number.
Hi, Niko. What's up?
I was wondering if, uh, you wanted to come out with me sometime.
Ona cały czas będzie ubrana w jeden ten strój, taki babciowy, nie?
Maybe we do something together.
Okay, that could be interesting. I don't normally socialize with Packie's gangster friends, but sure, pick me up in the next hour.
I ani ona ładna, ani nic.
See you then.
O kurde, już? Ale się wbiłem. To się wbiłem na randkę.
So where to?
Eee, musimy.
Okay then, here we go.
Ten wątek, jak widzicie, tak w plastyczny sposób się kończy, bo zakończył się wątek z Michelle, a zaczął się wątek z Kate, tak? Irlandzka rodzina. I powiem wam tak, jedenasty odcinek wrzuciłem. Oj, teraz rozeznam się w tych wszystkich moich zapiskach. Kur... Aj! Nie, idziemy do Kate teraz.
Hey, Niko.
I ona cały czas w ten babciowy strój będzie ubrana. To jest dwudziesty odcinek z tego, co mi się wydaje. Czy ja się nie popierdzieliłem w tym wszystkim? Eee, czyli musimy tak zrobić, jasne.
Out, lady.
What are you doing?
Kradnięcie samochodu jest dobre?
Please don't do this!
Ale wydaje się ona na pewno normalna. I że tutaj nic. Clucking Bell, bilard, kabaret, bar, kręgle. Kurde. A jak zabierają do Clucking Bell? Chociaż to trochę słabe. Rzutki, burger shot, kurde, no. Bilard. Może bilard jest taki, powiedzmy, optymalny. Chociaż czy wy zaprosilibyście dziewczynę na pierwszą randkę na bilard? No ja też nie. Ale do Burger Kinga już tak, nie? <laughs> Wiecie, bilard to z ziomkiem. Dobra, pojedźmy już po prostu. Ej, patrzcie, jak z Michelle była przynajmniej jakaś gadka, co nie? Pomimo, że tam koniec końców się okazało, że ona zdradziła i tak dalej, to ona próbowała podłapywać tą rozmowę. No ona bardzo ciągnęła tą rozmowę.
I hope this is a safe car.
A, a tutaj jest nic, nic nie gada. Tak tej postaci po prostu nie lubię. Jest tak dla mnie nijaka.
Whose fault was that?
That's a move I ain't seen.
I haven't played pool in ages.
dziesięć? A, zapłaciliśmy za bilard po prostu. Ale speluna. Bardzo dobre miejsce.
Go on, Niko. Break.
Nazwę ten odcinek Fabularna Randka. Będzie tu pewnie problem z prawami autorskimi. Eee... Wow. Ale to jest czułe. Mm. Przecież ja tego nie wbiję, jak taka czułość jest. No. To trochę słabo. Zagrajmy sobie jedną partię bez kitu. To czułość jest po prostu taka uciążliwa. Myślę, że to spowoduje, że, be, że przy takich ustawieniach ja nie mam totalnie żadnych szans, chyba że sobie będę D P I zmieniał co chwilę. Aha.
I saw that.
I teraz przyjdę. Powiem wam, że to nie jest chyba najlepszy odcinek na nagrywanie. Kurde, chory będę. Chyba. Z reguły nie choruję. A tym bardziej o takiej porze roku.
I don't think you can do that.
Dobra, idźmy stąd. Super randka. Takiej nie lubię, ona jest tak nijaka. Tak z dupy to wyszło. Wolałem tą Michelle dużo bardziej. Przynajmniej gadała. Pytanie, czy ona rzeczywiście pracowała do...
Next time, let's finish the game. This is nice, isn't it?
What's nice?
I don't know. Getting out, doing stuff, not working or fighting with my family, getting to know you.
A ona co ogólnie robi w życiu?
It's nice to get to know you too. It seems like I've gotten pretty close to everyone else in your family.
No tylko do Pakiego jak na razie.
You poor bastard, you have. I don't normally socialize with people that know my family. Try to keep those two sides of my life separate. I guess it's nice to be honest for a change. Rather than keeping my secrets about my family from you, you're probably keeping secrets about my family from me.
No comment. You don't normally take the guys you date back to meet the family?
Lol, da się tu wjechać.
Date? This isn't a date, Niko. We're just getting to know each other. We might be friends and that's all. I couldn't date you. Someone like my brothers? I couldn't do that to myself.
All right, then. This isn't a date. We're just two people.
Okej, czyli jak na razie luźna.
That's it. But it's nice. I'm enjoying myself.
Me too.
Bez zobowiązań, na razie luźno.
Bye.
Call me.
No myślę, że klikanie Entera nie byłoby dobre tutaj. No i było git. Dobra, możemy zrobić misję u Pakiego. Skoro tu jestem. I jeszcze wątków w Manhattanie. Ej, sorry, kurde, ale mam taki strój. Albo czegoś nie rozumiem.
You broke my nail, motherfucker!
Albo po prostu czegoś nie rozumiem. Wiecie co, muszę... Chyba żyję i chyba jednak jestem. Tak jak mówię. Może to nie jest najlepszy dzień na nagrywanie, ale ostatnimi czasy te G T A cztery powoduje we mnie taką chęć przejścia tej gry, że to jest wręcz nie do opisania. Dobra, miałem do Pakiego pójść, tak? Dzwonił kto do mnie? Nieznany numer. I chyba wiem, co to jest za nieznany numer, ale nie chciałem tego wątku. Ja pierdzielę, dobra. Nie.
Hey, get your hands off me!
Krawatu nie mamy. Dobra, może założymy po prostu inny garnitur. Jakiś taki kasztaniarski odcinek wychodzi, nie? Bo ani nic konkretnie nie robimy. Scooter Brother. Ja pierdzielę, naprawdę? Przecież to się w głowie nie mieści. Dobra, pojedziemy do tego Perseusa. Scooter Brother. W necie był taki film na początku internetu, kiedy G T A cztery wyszło. Chociaż YouTube był w dwa tysiące szóstym roku, a G T A cztery w dwa tysiące ósmym. No nieważne. Gdzieś tam w dwa tysiące ósmym czy dziewiątym.
Mister Bellic, this is Karen from Goldberg, Lichtner, and Shyster. We'd like to arrange an interview with you at the earliest convenience. Come into our offices at noon tomorrow. Is that all right?
I can free that period up in my schedule.
Super. Your interview will be with Mister Goldberg.
Późno się odezwali tak właściwie w związku z tym appointmentem.
Press the buzzer and we'll let you in. Have a nice day.
Piątek o godzinie dwunastej.
I have an interview with Goldberg tomorrow. Perfect.
Już myślałem szczerze, że ten wątek został zaprzepaszczony. Chwilę, chwilę zajęło, zanim się odezwali z tego naszego fejkowego C V, gdzie napisał, że... Co on tam pisał? Bellic and Bellic. Radca prawny.
Hey there. Welcome to Perseus.
Hmm. Powiem wam tak. Bardziej nie wiem, o co chodzi z tym krawatem.
Wow, I love that look, honey.
Bo mam wszystko kupione, mam buciki. Przecież krawatu nie można tu oddzielnie kupić. Czy można? Nie odbieramy nic. A. Eee...
Excellent choice, if you don't mind me saying.
Dobra, niech będzie taki.
You look...
Ten odcinek jest niczym ser szwajcarski. Jest tak pocięty.
There's a man who knows what he wants.
No, powiedzmy, że mamy ten strój.
Hope to see you very soon.
Kurde, mamy tyle zadań teraz na raz, że wiecie, gdzie pojadę? Nie do... Kurde, ja nie chcę spoilerować, więc wam nie powiem, jaka będzie misja Opakiego, co, co, co to za dzwoni nieznany numer, ale jak już się wszystko wyjaśni, czyli pewnie w następnym odcinku, to wam powiem. Więc, mając tyle opcji, bo tak samo też do tych prawników musimy pojechać na dwunastą, to wiecie, jaką wybiorę drogę? Mallory. Tu też nie odbieramy. Ja wiem, o co tu chodzi. To pojedziemy sobie po prostu do U L Paper. <laughs> Moralnie może nie jest to najlepsze. Tu nie ma żadnych broni? Bo wydawało mi się, że gdzieś tu granaty można znaleźć. Zróbmy chociaż jedną misję w tym odcinku. Chociaż jedną misję.
Come in. You're late, and please calm down out there.
Excuse me?
I didn't give you a free pass to act like an asshole. You're bringing a lot of heat. Hanging out with bad people, doing bad things, making idiot moves.
I'm an idiot. I move.
True, but the last thing I need is you getting caught.
Why? Because I lead them to you in some plea bargain thing?
To me? Who am I? There's a hundred guys in this building alone who fit my description. Middle-aged men, paunchy, classic.
W ogóle nie wiemy, jak on się nazywa nawet.
You bring them here? What's this? Empty office leased to a man who died in the last days of Vietnam?
Ooh.
Call me up.
Huh.
My number never existed. No, I'm not too worried about that. I mean, I think you'll end up on a flight list, but that's your business.
Po co ten zoom jest tak na krawat?
Then what?
Because you're good.
Bardzo nie rozumiem. Takie dziwne te kadry.
Because I need you to keep being good.
And you're getting distracted.
Strasznie dziwny ten kadr.
Funny.
<laughs>
Yeah, good. I need someone neutralized. Guy is moving a lot of money for terrorists. Whatever, it doesn't really matter. The guy's gotta go. But I need to know his movements first. How? I've got something that's going to help you. Head over to Albany Avenue in Lancet and give me a call. Go.
Can I get paid for this?
Albany Avenue.
Can I get a medal?
Did you get a medal in your last war?
What did you give Michelle? For me?
Michelle, Karen, we gave her a lifeline.
Właśnie tak mi się wydawało, że,
We didn't play too rough.
że ona była jakoś tam szantażowana i w taki sposób to po prostu.
We gave her some money. She still works for us.
What about me?
We'll discuss that later.
Biznes. Dosłownie amerykański biznes. I też podobało mi się to słowo, jak powiedział tam w Ameryce. Czyli po prostu jeden złoczyńca, którym jesteśmy, wykorzystany przez służby, pomoże ogarnąć innych przestępców, których będzie paru.
Nearly there? You're about to see a chopper taking off from Civilization Plaza. You need to get hold of it. Follow it. Wait until it touches down.
Helikopter.
Then, when the passengers are out, get in and fly to the airport in Dukes.
Pewnie to Bruce.
Okay, then.
Patrzcie, tu kolejny skuter. Czy ja latałem helikopterem jeszcze w tej grze? No nie. Czy umiem latać helikopterem w tej grze? Muszę. <laughs> To wyboru nie ma. O kurde. Czy ja dobrze zrobiłem? Bo wydaje mi się, że nie do końca. Ten odcinek jest pełny po prostu niepowodzeń. Ja pierdzielę, no serio? Przecież ja już teraz nawet nie wrócę tam. Jak można spieprzyć to wszystko? Aż tak bardzo. Zabijcie mnie, błagam, zabijcie mnie, zastrzelcie mnie. Zastrzelcie mnie, po prostu mnie zastrzel. Czy ja naprawdę nawet zastrzelić... Zawsze mogę się sam wysadzić, chyba to będzie... Kurde, ja tu nie wyjdę nawet na powierzchnię. A nie, wyjdę. O, mogę przynajmniej w ręku trzymać. To jest dobry scenariusz, bo wiecie, ile ja bym wracał teraz. Po pierwsze policja, po drugie poszukiwania. Kurde, dajcie spokój ludzie. Nic nie idzie.
Popełniam istne błędy. Dobra. Pojedźmy tam taksówką po prostu. Czyli tam była po prostu policja. Nie, nie jestem blisko.
So, we need...
Zróbmy tak.
Okay then, here we go.
Aha. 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 Serio? Policja? Wspaniale. Tak, skuterem mogłem jechać. Jak tędy dojadę, to będzie jeszcze jeden most. Będzie. Strasznie. Strasznie jest, po prostu strasznie. Jest kolejny radiowóz. Mógłbym motocyklem jechać, ale wiecie, jaki byłby mój los motocyklem? Różny. X D. Tędy się nie przebije. Nie ukrywajmy, że taksówka za szybka nie jest. Kurde, tak po prostu jestem zły na siebie, bo w przeciągu jednego odcinka a ja na przykład potrafiłem dosłownie zrobić wszystko. A dziś nie dość, że... Aj. Nie dość, że jestem chory. To jeszcze takie problemy. A przynajmniej kamera jest ustawiona w taki sposób, że nie zasłania połowy mnie. Ej, wydawało mi się, że ja mam jechać do Dukes. Nieważne. Chyba zaczynam coś kojarzyć tą misję. Ja pierdzielę, serio.
Misji z Rayem Boccino jeszcze nie mamy. Ej, a z ciekawości, ile mamy cashu? sześćdziesiąt kafli. Patrzcie, my nadal nie mamy domku w e, Manhattanie. Nadal. Ale w następnym i jeszcze następnym odcinku tyle rzeczy fabularnych będzie się działo, że zobaczycie po prostu, jaki to będzie galimatias, młyn i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, ile taksóweczek jest. Kurde. Ta gra jest często zadziwiająca. Chinatown. Ten samochód nie ma żadnego skrętu praktycznie. Czy ja powinienem być tutaj? Chyba tak. Dobra. To przynajmniej wyszło. Tu, w tym miejscu byliśmy w G T A cztery The Ballad of Gay Tony i tutaj właśnie helikopter miał Yusuf? Chyba tak. Chyba tak. Tutaj pożyczaliśmy od Yusufa sobie. W każdym bądź razie. Mamy kałasznikow. Ja mam go ukraść. Ja mam go bez kitu ukraść. Przyjął po prostu ten U L Paper, czy tam I A A, jak wy to mówicie, to Super Organization, zaczęła się dobierać do dupy po prostu Yusufowi. Czyli arabsko... Arabowi, który
Here goes nothing!
ma bogatego ojca. Co jest? Dobra. Muszę ogarnąć sterowanie. Z tym może być... Nie, po prostu myszka to jest jak joystick, tak? I w sumie tak, tak chyba latałem. To nie G T A San Andreas. G T A San Andreas pamiętam, że w ogóle myszki nie używałem. A tutaj po prostu W S A D plus joystick jako myszka. I that's all. No zatem widzicie, jesteśmy w połowie gry i już są helikopterki. Ale jakoś bardzo dużo helikopterów w G T A cztery nie ma. Samolotów nie ma w ogóle na przykład. Jeśli chcecie helikopterki, to bardziej G T A Ballad of Gay Tony.
Mówię, że samolotów nie ma, a przecież jest lotnisko i tam dodali są samoloty, ale my sami nie, nie możemy latać. W sumie w G T A trzy w ogóle też nie mogliśmy latać. G T A Vice City dopiero wprowadziło jakiekolwiek latanie. Czy ja muszę w jakimś... Nie, nie muszę w żadnym konkretnym miejscu.
Thank you. We'll take it from here.
I właśnie ten U L Piper mówił, że następnym razem obgadamy naszą sprawę. Co z nami będzie. Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był następny materiał z G T A. Ja muszę się trochę ogarnąć.
My men have the chopper. They're going to strip it down and put it back together.
I tyle.
It should be ready for you when you need it.
Why would I need it?
Rozłożył go na części, a potem znowu poskładają.
The guy I told you about. The guy you need to eliminate. The only way you'll get to him is in the air. I'll call you when we have a window. Goodbye.
Dlaczego tylko w powietrzu? No nieważne. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.